Cześć, tutaj <clears throat> Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. No powiem wam szczerze, że tego się nie spodziewałem. Eee, tak naprawdę dzisiejsze wystąpienie Kaczyńskiego, wiceministra, wicepremiera, który odpowiada za resorty siłowe, czyli między innymi za M S W, to brzmi albo jak wprowadze-, zapowiedź wprowadzenia jutro stanu wojennego, albo jak wezwanie do y, wojny domowej. Normalnie się czułem, jakby, jakbym w jakiejś Rwandzie słuchał, kurka, y, wezwania, że trzeba, kurna, y, tam mordować tych Tutsi. Y, ja się bałem, że sytuacja wyeskaluje i władza nie będzie potrafiła sobie z tym poradzić y, i koniec końców jakby no, nie zapanuje nad tym stanem, stanie się jakaś tragedia, ktoś kogoś zabije i tak dalej. Natomiast to, co dzisiaj usłyszałem w tym orędziu, yy, o oświadczeniu prezesa PiS, yy, wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego, to jest po prostu coś niebywałego. Żeby wam powiedzieć, który fragment mnie szczególnie wzburzył, to tutaj yy, puścimy to. Słuchajcie, tak jest, dobrze.
Jeszcze raz powtarzam, przeciwstawić. To obowiązek państwa, ale także obowiązek nasz, obowiązek obywateli. W szczególności musimy bronić polskich kościołów.
Pytanie jest, dlaczego musimy bronić wszystkich polskich kościołów, jeżeli Kościół o coś takiego nie apeluje? Nie ma takiego w ogóle tematu. Oczywiście były incydenty w niedzielę, o których tam zresztą mówiłem, że, że to nie służy sprawie, ale e, no są od tego służby, tak? Policja.
Musimy ich bronić za każdą cenę.
Za każdą cenę?
Wzywam wszystkich członków Prawa i Sprawiedliwości i wszystkich, którzy nas wspierają, do tego, by wzięli udział w obronie Kościoła.
Czyli innymi słowy, on wzywa, żeby ludzie szli pod kościoły i czekali na to, aż przyjdą ci z tego protestu i się napierdalali, tak? No bo jak to rozumieć? Ja jeszcze bym zrozumiał, gdyby on apelował o opamiętanie. On mówił, że musimy tutaj zaprzestać, te, prawda, ataki na Kościół będą karane przez policję, tam prokuraturę ze całą stanowczością. Ale on wzywa ludzi, cywilów zwykłych do tego, żeby szli na kościoły i bronili ich za wszelką cenę.
W obronie tego, co dziś jest atakowane i jest atakowane nieprzypadkowo. Bardzo często w tych atakach widać pewne elementy przygotowania, być może nawet wyszkolenia.
Ten atak jest atakiem, który ma zniszczyć Polskę, ma doprowadzić do triumfu sił, których władza w gruncie rzeczy zakończy historię narodu polskiego tak, jak dotąd go żeśmy postrzegali.
Kurwa. To co to znaczy? To gdzie są te siły, jakie to są siły i co to znaczy zakończy yy, historię narodu polskiego? O czym my kurwa mówimy? No albo yy, to świadczy o tym, że naprawdę yy, o jakichś odmętach szaleństwa, albo no, o czymś nie wiemy. Jak to zakończy historię narodu polskiego? Parę protestów, że weszli do kościoła i to ma zakończyć historię narodu polskiego?
Tego narodu, który jest naszym narodem, który mamy w naszych umysłach i w naszych sercach, który jest przedmiotem polskiego patriotyzmu. Brońmy Polski, brońmy patriotyzmu i wykażmy tutaj zdecydowanie i odwagę. Tylko wtedy można tą wypowiedzianą, wprost wypowiedzianą przez naszych przeciwników wojnę wygrać. I musimy też pamiętać, że mamy całkowitą
Czyli nie tylko, że nie tonuje nastrojów, tylko mówi, że my, zwolennicy Prawa i Sprawiedliwości, czy y, członkowie Prawa i Sprawiedliwości i y, zwolennicy, y, czy tam, y, no tak, chyba tak powiedział, zwolennicy, musimy wojnę wygrać. Słuchajcie, to nawet Jaruzelski w y, ogłoszeniu stanu wojennego nie mówił takich rzeczy, bo Jaruzelski mówił, że nadeszła godzina ciężkiej próby, próbie tej musimy sprostać i tak dalej, i tak dalej. On nie mówił, że jest wojna, a wojna z kim? No przecież tutaj chodzi o to, że z przeciwnikami, czyli jest wojna de facto z Polakami. I my ją musimy wygrać jako PiS, PiS plus y, poplecznicy, żeby nie nastąpił koniec historii y, narodu polskiego. Przecież to jest... No, ja nie wiem. Ja jestem przerażony. To jest jakaś, jakiś kosmos. Przecież on jako wiceminister, wicepremier, zwierzchnik M S W, tam, co tam jeszcze pod niego podlega? M O N. Przecież on ma wszelkie jakby możliwości, żeby bronić tych kościołów policją, no nie wiem, w najgorszym razie wojskiem, a on wzywa pisowców popierających PiS do tego, żeby szli pod kościoły i, no nie wiem, szukali dymu. Dążyli do jakiejś konfrontacji, walczyli, no ja nie wiem.
Powiem wam szczerze, że to jest przerażające. I teraz możliwości są dwie. Albo jutro z rana nie będzie działał internet i, i w ogóle nie wiem, co jeszcze nie będzie działało i, i się okaże, że wprowadzono na terenie całego kraju stan wyjątkowy, zakaz przemieszczania się, no nie wiem co jeszcze. Albo e, nic z tych rzeczy się nie, nie stanie i to znaczy, że po prostu to jest tylko takie pierdolenie. A jeżeli to jest tylko takie pierdolenie, to znaczy, że to jest niebezpieczny człowiek, który w ogóle nie bierze żadnej odpowiedzialności za swoje słowa. Który nie tylko, że nie łagodzi sytuacji, ale wręcz ją eskaluje, yy, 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 roz, roznieca yy, pożar, roznieca po prostu no, wojnę domową. No. Znaczy ja myślę tak. Wszyscy, którzy y, teraz biorą udział w tych protestach, powinni y, przyjąć zasadę, że kurwa jesteśmy w stu procentach y, zgodni z prawem. Nie wiem, y, trzymać się w grupkach po pięć osób, to jest dozwolone. Nie wiem, e, absolutnie nie pozwalać sobie na żadne przekroczenie przepisów, tak żeby się nie mieli do czego dopierdolić. E, oczekiwałbym, że nie wiem, Kościół, e, opozycja, jakiś e, zbierze się wszyscy razem, wydadzą jakąś e, odezwę, że po prostu e, unikajmy konfrontacji, unikajmy walki, unikajmy jakichś e, sytuacji e, konfliktowych, e, apelujemy o spokój. No ja kurwa nie wiem, no to przecież to jest, to jest tak podżeganie do, e, do e, za wszelką cenę, musimy wykazać odwagę. To jest podżeganie normalnie do, do jakichś strasznych rzeczy. To się w ogóle kwalifikuje na, na paragrafy, kurde, kodeksu karnego, no. Ja jestem... Nie no, powiem szczerze, że to mnie przerosło. Przerosła mnie historia, że y, można coś takiego w, w biały dzień można coś takiego mówić. Bo nawet ten Jaruzelski, który wyprowadził wojsko z ostrą amunicją, on kurna próbował zachować pozory, że on to robi dla dobra, dla dobra całego narodu, że on to robi dla, e, prawda, e, zachowania spokoju, że on tam są wichrzyciele, ale ten, a ten tutaj mówi, że tak naprawdę poło- część, y, y, ci, którzy popierali PiS, mają teraz e, bronić kościołów, bo inaczej naród polski, y, y, zakończy historia narodu polskiego. I yy, tak naprawdę, ja nie wiem, no Przecież to może dojść do tragedii. Już sam fakt, że elektorat jakby PiSu to są ludzie starsi, to co oni teraz mają wychodzić na, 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 na dwór, gdzieś tam się gromadzić pod kościołami? Nie, no to jest... Ja po prostu nie mogę w to uwierzyć. Na pie- za pierwszym razem, bo ja, ktoś mi wrzucił link do tego yy, na, z jakiegoś konta takiego nie, nie, nie pisowskiego, nie? Tylko że jakiś tam Janusz Jaskuła czy ktoś tam, nie? Ja mówię, kurwa, to jest chyba deepfake, nie? Czyli podłożyli mu pod jego yy, tam skomputerowo zmienioną twarz, podłożyli mu jakiś tekst. Yy, to jest, ja nie mogłem w to uwierzyć. To się w pale nie mieści. Ja nie wiem, czy jutro, w jakim my się jutro obudzimy kraju. Ja nie wiem, czy dzisiaj w ogóle można iść spać. To jest przerażające. Wydaje mi się, że y, musimy wymyślić jakąś y, formę jakiegoś biernego oporu pacyfistycznego, y, ale to, to, to przecież to jest... Y, to, to nie może tak być, żeby ktoś taki był przy, przy, przy podejmował decyzję. Ja nie wiem, to jest... To, to nie widziałem za wielu komentarzy. E, jakby media jak póki co tego nie komentują za bardzo, ale to, co tam można usłyszeć, to jest, to się włos na głowie jeży. To jest niebywałe. Czy to poszło też w telewizji, czy tylko w internecie? Może ktoś w ogóle zhakował to konto, kurde, tego PiSu na YouTubie. Ja nie wiem. Coś niebywałego. No nic, zobaczymy. No powiem wam, że E... to może być dowód na to, że to jest gang Olsena, że to oni po prostu nie zdając sobie sprawy, um, jakie to może wywołać konsekwencje, po prostu tak osę wrzucili filmik, bo pomyśleli, że to jest dobry pomysł, żeby tam powiedzieć, że musimy bronić kościołów, bo cywilizacja i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest, jeżeli tak jest, to jest to kompletny brak odpowiedzialności za słowa. Kompletny brak odpowiedzialności za państwo, za naród. To jest no, coś po prostu niebywałego. A jeżeli to jest na serio i jutro będą jakieś um, konkretne e, posunięcia rządu, no to tak naprawdę no, mamy dyktaturę i to kurwa srogą. Bo mówię, nawet dyktatorzy, y, którzy są de facto dykta- dyktatorami, y, próbują zachować pozory, że my to robimy dla wszystkich wspólnego naszego dobra. Natomiast tutaj jest, że zwolen- członkowie PiSu i popierający mają wygrać tę wojnę. Z kim, kurwa? Z innymi Polakami. Ale czy oni w ogóle wiedzą, że tych innych Polaków jest więcej, czy sobie nie zdają z tego sprawy?
Ja oczekiwałbym jakiegoś naprawdę e, apelowania o spokój, o, o jakieś ten, no przecież to może, to może do dzisiaj może mogą dojść, wiesz, jak to do ludzi dojdzie, tam tych, co są na tych protestach, to ja nie wiem, co będzie. Jest coś potwornego, coś strasznego. Tego bym nie wymyślił, no. Ja się bałem, że ludzie sami z siebie będą się nażarli, ale to jest moim zdaniem, ale, ale to jest moim zdaniem o tyle y, może być nadzieją, że to powinno zjednoczyć wszystkich y, przeciwko y, temu rządowi, przeciwko takim podejściom, przeciwko po prostu PiSowi, no bo, ale mówię, powinniśmy przyjąć po prostu zasadę no non-violence, po prostu żadnej przemocy, absolutnie wyrzec się przemocy. Nie wiem, jak jacyś kurka yy, mnisi buddyjscy, czy nie wiem kto, jak Solidarność się wyrzekła, no bo to po prostu jest obłęd. To nas może zaprowadzić do czegoś strasznego. Przecież jak ktoś to usłyszy, kto yy, nie jest na przykład do końca zrównoważony psychicznie, to on może wsiąść w samochód i pojechać rozjeżdżać tych ludzi na tych protestach, bo on będzie bronił yy, Kościoła, bo bronił narodu polskiego, żeby nie skończyła się historia. Przecież to jest... To nawet emeryt to może zrobić. Kurwa. Przecież to jest nieodpowiedzialne. Jestem przerażony. To by było wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.